Promocja Betclic dla nowych graczy wciąż aktualna. Jeżeli założycie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podacie kod promocyjny strefa50, to możecie zagrać jakikolwiek kupon maksymalnie za 57 zł. Jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was 50 zł, które od razu możecie wypłacić. W tej promocji nic nie trzeba obracać. No i standardowo zabawa o 50 zł. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza Betclic, komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania.
Atletico Madryt, Mallorca. Naszym zdaniem w tym meczu będzie co najmniej 9 rzutów rożnych. Jest to mecz hiszpańskiej La Liga, 16. kolejka tych rozgrywek. Gospodarze są wiceliderem tabeli. Rozegrali 14 meczów, w których zdobyli 29 punktów. Mają tyle samo punktów, ile trzeci w tabeli Sociedad, jednak zarówno od Sociedadu, jak i królewskich Atletico rozegrało jeden mecz mniej. Mallorca zajmuje 14. miejsce w tabeli, rozegrała 15 meczów i zdobyła w nich 16 punktów. Ma zaledwie 4 punkty przewagi nad strefą spadkową. W ostatnich dwóch meczach ligowych Atletico wywalczyło 15 kornerów, odpowiednio 7 i 8. Mallorca z kolei zdobyła ich 6, odpowiednio 4 i 2. Uważamy, że oba zespoły będą chciały wygrać ten mecz. Atletico by zmniejszyć stratę do lidera, Mallorca by powiększyć przewagę nad strefą spadkową. Biorąc pod uwagę ilość kornerów w ostatnich meczach, liczymy zatem, że oba zespoły będą przeprowadzały akcje i stwarzały sytuacje podbramkowe i strzeleckie, które zostaną zamienione na przynajmniej 9 rzutów rożnych. Lens PSG. Uważamy, że w tym meczu padną co najmniej 3 bramki. Jest to ciekawie zapowiadający się mecz 17. kolejki francuskiej Ligue 1. Lens zajmuje 5. miejsce w tabeli, rozegrało 16 meczów i zdobyło w nich 26 punktów. Do wicelidera traci tylko 3 punkty. W trzech ostatnich meczach Lens raz przegrało i dwa razy zremisowało. PSG z kolei jest liderem tabeli. Także rozegrało 16 meczów i zdobyło w nich 41 punktów. Ma 12 oczek przewagi nad wiceliderem. W poprzedniej kolejce ligowej Paryżanie zremisowali 0-0 z Niceą u siebie. Liczymy, że oba zespoły będą chciały wygrać. Lens by przełamać nie najlepszą serię meczów i zbliżyć się do wicelidera, PSG by zrehabilitować się za remis w poprzedniej kolejce na swoim stadionie. Liczymy zatem, że obie drużyny od początku będą stwarzały sobie sytuacje podbramkowe i strzeleckie, które zamienią na przynajmniej 3 gole. Tak oto prezentuje się nasz kupon.
To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o promocji Betclic, kod strefa50, wpadajcie na Face'a, subskrybujcie kanał, a my widzimy się wkrótce, do zobaczenia.